Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej części Cuphead u mnie na kanale. Oczywiście lecimy sobie misję kolejne. Jak dobrze wiecie, skończyliśmy pierwszy świat z takim wynikiem. Zaczynamy drugi. Myślę, że tego Brownness von Bon Bon zrobimy sobie później. Muszę mieć jakiegoś lepszego perka, jakąś lepszą moc przynajmniej na to. Ale zobaczmy jeszcze, co nas tutaj ciekawego spotka w tym temacie. Infinity też jest z nami na kanale, dopiero co zacząłem live. Widzę, że do Niemiec pojechał odwiedzić rodzinę. Mam nadzieję, że ma się dobrze w Niemczech. Dobra. Mamy kolejne zadanie do zrobienia. Kolejne zadanie, które... Myślę, że nie będziemy tego robić. A, czyli można powiedzieć w celach rodzinno-biznesowych Infinity pojechał. To dobrze. Dobrze, bardzo dobrze. Dobra. Zobaczmy, zróbmy sobie jakieś misję. Zróbmy sobie jakąś misję. Gdzie są tacy smutni? Zobaczmy, co to jest. Overable Trio. Musimy znaleźć jakiegoś ziomeczka, którego im brakuje, ale to będziemy szukać w późniejszym czasie. No dobra. Co my tu mamy? Jakieś takie zadanie. Zobaczmy, co to jest.
Good day for a swell battle.
<gasps>
And begin!
Czekajcie, muszę sobie perka zmienić. Aj. Wiem, o co chodzi w tym zadaniu, żeby nie było, ale... A, bo tu są jeszcze u góry. To ich nie zauważyłem. Dobra, czekajcie. Mniej więcej wiem, o co chodzi. <laughs> Damy radę z tym zadaniem zaraz. Damy radę zaraz, z tym zadaniem zaraz. Lecimy z tematem, obijamy typa. Kurde. Muszę go wyczuć jakoś. Nie zdążyłem podskoczyć. Kurde, muszę go jakoś wyczuć. Nie wiem, czy nie powinienem... A, sam się nabiłem teraz. Muszę wyczuć moment, kiedy będzie wolne miejsce, żebym mógł przeskoczyć. Teoretycznie teraz. No, teraz to się sam nabiłem. Kurde, było dobrze. A, sam, sam na niego wskoczyłem. <laughs> A dajcie, dajcie mi chwilę, muszę wyczuć tego typa, żeby wiedzieć, wiedzieć kiedy mniej więcej... Widzicie? Dał radę? Muszę te kaczki jeszcze u góry. Aj.
To nie jest takie... Generalnie... Ej, halo! Damn it. Ostatnio słyszałem, że to jest dobra gra na rage grę tak zwaną. Kurde, popatrzyłem się na kaczora. Aj! <laughs> Chciałem wiedzieć, że dobry dystans łapię. Mm! Popatrzyłem się na górę i od razu już. Od oglądania się denerwujesz już. No właśnie, ja od samego grania. <laughs> Ja od samego grania, więc musisz wiedzieć, co ja tutaj czuję, nie? Ale... Ej, ale co jest w ogóle? Patrzcie się. Zazwyczaj mi wystarczało to. Damn it. Nawet nie mogę pierwszego, do pierwszego, do pierwszej pozycji dojść. Nie chcę wiedzieć, co będzie później. Muszę chyba czekać na odpowiedni moment od niego. Muszę chyba czekać na odpowiedni moment od niego, dlatego nie mogę nigdy dolecieć. Właśnie takie jak teraz. A teraz to nie zauważyłem, żeby on... Damn it. Właśnie nie chcę, nie chcę jej wyrzucać. Nie chcę jej wyrzucać właśnie. Bardzo miałem długą ochotę już zagrać w tą grę jakiś czas temu. Chyba że się muszę po prostu w momencie, kiedy on... No widzicie, nawet nie mogę przeskoczyć, więc muszę czekać do momentu, kiedy on już będzie gotowy do... Tylko kaczor oczywiście.
Teraz to na kaczora się nabiłem. No właśnie o to chodzi, że kiedy pokażę zęby, no.
Here's a real high-class bout. Now go!
Tylko muszę jeszcze zwrócić uwagę na kaczory, które są od góry, nie? Dobra. Szczerzy się? Zaszczerzył się. A, jakoś tak dziwnie. Kurde, teraz to było dobrze. Teraz było dobrze. <laughs> Ale to nie jest takie łatwe, naprawdę.
Here's a real high-class bout.
Uwierzcie, musicie mi uwierzyć albo nie.
Here goes.
O, mam jeszcze inny sposób. Bo generalnie wcześniej przeskakiwałem jeszcze z mocą takiego... Aj, skupiłem się na kaczorze, nie zauważyłem zębów. Znowu na kaczorze... Zęby już zauważyłem, ale... Dobra. <laughs> Damy radę, damy radę. To nie jest nic, co nie, nie da się przejść tak naprawdę.
Good day for a swell battle. And begin!
Ale szybko, o kurde. Skubańcu. Oj. I znowu na kaczora popatrzyłem. Ech. No już przynajmniej do pierwszej flagi dochodzę. Pozostaje jeszcze reszta w tym momencie.
Here's a real high-class bout. Here goes.
Aj, za blisko podszedłem teraz. Padaka Gaming w tym momencie się odpala.
A great slam and then some.
A ciekaw jestem...
You're up.
To jest, to jest spoko perk, bo on przynajmniej na, sam automatycznie sobie... Nie zdążyłem puścić klawisza strzelania. Sam automatycznie się... A teraz to nie wiem czemu. Sam automatycznie się nakierowuje, więc to jest... Oj. Oj, damn it. Ale patrzcie się, gdzie już doszliśmy w ogóle. To drugie to raczej nie będzie problem, muszę to pierwsze przejść.
Good day for a swell battle. Now go!
Ale dobra, bo już... Jakąś technikę w tym momencie mamy wyrobioną. Uuu, na farcie. Tu możemy sobie teraz to odpalić. I jedziemy teraz baloniki. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. I patrzcie, ile mamy w ogóle H P jeszcze cały czas. Bardzo dobrze. Dopalimy sobie jeszcze.
No tak, bo on... Widzę z tego, co widzę, to jego głowa też zrywa za każdym razem. Co teraz? Oj. A gdzie on mnie chycił? Gdzie on mnie chycił? Chycił, ja się pytam.
A brawl is surely brewing. It's on.
Ale ma w ogóle fajnego go-karta. Muszę przyznać. Sam bym takim pojeździł. Okej. Teraz baloniki będą napełnione helem. Tym coś rośnie? Rośnie mi cały czas. Chyba dlatego, że w głowę cały czas walę. Dobrze, że te przynajmniej nie lecą bezpośrednio pode mnie. Tylko gdzieś tam sobie lecą. I co? Dobra. Teraz mamy kolejnego. Czy teraz będzie... Właśnie. Gdzieś tu muszę się ustawić, o. Aj.
Jeszcze raz. Knockout! No i mamy to. Finally! Udało się w końcu zrobić knockout w osiemnaście minut. Tak! Jaką dostaniemy punktację? Param, param, pam, pam, param, pam, pam. Powinienem bas wziąć, zacznę grać na basie w tym momencie. Dwie i pół minuty aż? Damn. Nie no, będzie D plus. A. No ale jest brand new record w tym momencie. No szału nie ma, okej, niech będzie. No dobra. Z nowego świata pierwsze mamy zrobione. Tam się otworzyło przejście, ale nie będziemy iść dalej. Wrócimy pewnie do poprzedniego zadania, które zaczęliśmy wcześniej robić, więc dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście opcja subskrypcji nade mną. Jeżeli filmik się podobał, to serdecznie zachęcam. Opcje filmików poprzednich znajdziecie w tamtą stronę, a po, poniżej oczywiście serdecznie zapraszam do zapoznania się z linkami, które tam wam umieszczam. E, I co? Czekajcie na kolejne odcinki w takim razie. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jeżeli nie, to napiszcie czemu. Jeżeli tak, to będzie mi niezmiernie miło usłyszeć to od was. Dzięki wielkie za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia. Pa, pa.